Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy.
Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na taki odcinek kulinarny, w którym przygotujemy pyszne donaty. Filmik powstał na specjalne życzenie jednej z Was, Madzi. Madzia prosiła o wykonanie donatów, więc postanowiłam, że takie donaty pojawią się na kanale przed tłustym czwartkiem. Obiecuję, tak wiem, kuszę Was ostatnio bardzo mocno tymi przepisami na tłusty czwartek. Jedne wykonuję tutaj tak jakby sama od siebie, inne na Wasze życzenie i obiecuję, że to jest już przedostatni filmik z propozycją na tłusty czwartek. Jeszcze obiecałem jednej osobie, a w sumie to można powiedzieć dwóm, że będą to takie inne pączki na erytrolu. Też je zamierzam przygotować jeszcze przed tłustym czwartkiem, więc możecie się spodziewać takiego typowego odcinka kulinarnego z propozycją na tłusty czwartek jeszcze właśnie, można powiedzieć, w tym tygodniu. Tak myślę, że pojawi się gdzieś w weekend, bo w weekend macie zasadniczo więcej czasu na przygotowanie różnych potraw, więc taki odcinek też będzie tutaj nagrany, ale to już <laughs> można powiedzieć ostatnie przepisy, ostatnie propozycje na tłusty czwartek. Pączki wychodzą przepyszne, na drugi dzień też są idealne, także pozwolicie, że jeszcze raz tutaj będzie test mojego pączusia. W dalszej części filmiku oczywiście będzie test zaraz po upieczeniu, po usmażeniu, a teraz będzie test na drugi dzień, bo dziś mamy drugi dzień, ale nie mam tak jakby wstępu do mojego odcinka, także ja oddalam się z moim tutaj donatem, a Was zapraszam na filmik. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie kciuka do góry. Będę wiedziała, że macie ochotę na innego rodzaju przepisy w moim wykonaniu. Wam życzę smacznego i miłego oglądania, a ja oddalam się z moim donatem, z kawusią. Już zrobiłam tutaj rundę po podwórku, bo dzisiaj u nas przepiękna pogoda i teraz mogę spokojnie oddać się przyjemności zjedzenia tego pączka. Zabieram się za wykonanie donatów i do ich wykonania potrzebujemy następujących składników. Pół kilograma mąki, mąka odważona, 60 gramów cukru, to jest około 3 łyżki, 40 gramów drożdży, 250 ml mleka, mleko należy podgrzać, 100 gramów masła, masło należy rozpuścić. Ponadto będziemy potrzebować 5 dużych żółtek albo 6 małych, 2 łyżki spirytusu, wódki albo octu oraz opakowanie cukru wanilinowego, szczyptę soli i wszystkie składniki to już są. Oczywiście wszystkie składniki zostawiam Wam standardowo w opisie filmiku. Tam możecie zajrzeć, a tutaj tylko wykonanie. I zaczynam jak zwykle od zrobienia zaczynu, czyli drożdże do miseczki, do tego jedna łyżka cukru. Mieszam, aż drożdże się rozpuszczą. Dodam około 100 ml mleka, 2 łyżki mąki pszennej. Dokładnie wymieszam i odstawię do wyrośnięcia na 15-20 minut. Jak drożdże podwoją objętość, zabieram się wtedy za wykonanie właściwego ciasta. Ok, drożdże roztarte, do tego dolewam mleko, mieszam. Mleko musi być ciepłe, ale nie wrzące. Ja sobie zawsze podgrzewam w mikrofali, tak mi jest lepiej, wygodniej. Do tego 2 łyżki mąki pszennej. Mąkę biorę z tego, co już wcześniej odważyłam. Dokładnie mieszam, przykrywam i odstawiam do wyrośnięcia.
Baby, you give me ice and fire.
Minęło 20 minut, tak jak widzicie, zaczyn bardzo ładnie wyrósł, nawet przykleił mi się do ścierki, więc zabieram się za wykonanie właściwego ciasta. I do misy po kolei dodaję resztę składników, czyli cukier. Przypominam, listę składników znajdziecie w opisie filmiku. I żółtka, cukier waniliowy, a w sumie to wanilinowy, poprawnie, wyrośnięty zaczyn.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Resztę mleka, ja sobie zawsze mlekiem wypłukuję drożdże, które zostały w misce. Wtedy mam pewność, już nieraz Wam mówiłam, że drożdże wszystkie dodałam do mąki. I na koniec dodam masło, ale masło dodam już pod koniec wyrabiania oraz teraz dodaję 2 łyżki spirytusu albo wódki. Wydaje mi się, że ja mam troszeczkę więcej, więc tyle wystarczy. Wkładam do miksera i zaczynam wyrabiać. Jeszcze tylko szczypta soli.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Ciasto wyrobione. Tak troszeczkę się klei, ale tak zostawiamy do wyrośnięcia na 1 godzinę. Ciasto bardzo ładnie wyrosło, potroiło, a nawet poczwórne zrobiło się od wyrastania, także można już wyrabiać donaty. Stolnicę oczywiście podsypuję mąką.
Wyciągam ciasto. Zaraz zobaczymy, czy zmieniło konsystencję, czy się nie klei. Tak troszeczkę się klei, ale to nic nie przeszkadza. Pamiętajcie, że pączki też były, można powiedzieć, lekko klejące. Ciasto, tak jak widzicie, niczym nie różni się od tego ciasta na pączki, także jest identyczne. Z tym, że tutaj nie rozrabiałam żółtek razem z cukrem, darowałam sobie już to oddzielne wyrabianie. Wszystko razem zrobił za mnie mikser, robot kuchenny. Teraz tylko przegniotę i będę formować donaty. A, jeszcze standardowo ja sobie zawsze ciasto ważę i równo odmierzam. Widzę, że wagę mam schowaną i zaraz muszę sobie wyjąć. Dużo nie gniotę, tak dosłownie delikatnie, bo chcę, żeby moje pączki, donaty w tym przypadku były pulchne i delikatne w środku. Więc dużo tej mąki nie wgniatam, ale chcę, żeby troszeczkę się odpowietrzyły. Ok, wystarczy. Teraz zważę.
Night, you whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Ok, moje ciasto waży kilo 60 i będę robić donaty wielkości 70 gramów. Także odważam. O, trochę za dużo. Jeżeli wolicie jakieś takie większe czy coś, to możecie oczywiście zrobić pod siebie. Jeszcze bym powiedziała, że trochę za dużo. I jeżeli podzielicie na 70 gramów, powinno wyjść Wam około 15 sztuk.
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand.
I ja sobie robię tak, że robię Bułeczkę, czyli zwijam ciasto, składam dokładnie. Można sobie ręce obtoczyć w mące, bo tak jak widzicie, no jednak troszeczkę się klei, ale musicie uwierzyć na słowo, że tak jak pączki będą delikatne. Robię kulkę i w kulce za pomocą, może być i palca, robimy dziurkę, ale najlepiej by było jednak wziąć sobie jakiś przyrząd. Dobra, ale najpierw zrobię kulki, czyli standardowo zwijam tak dokładnie do środka, do środka i kulam w dłoniach. Trochę obtaczam tu, żeby się później nie przykleiło do stolnicy i kolejne.
Love and speak my mind. Oh, oh,
Ok, bułeczki ukulane i teraz robię dziurkę. Najlepiej to tak przebić za pomocą patyczka, słomki i rozciągnąć. Może to być za pomocą kciuka również. No, kciukiem to tak troszeczkę bym powiedziała nieestetycznie wygląda, ale musimy zrobić dziurę. Rozciągamy i układamy do wyrośnięcia. Podsypujemy stolnicę i kolejne dziura. Rozciągamy nawet i palcami i odkładamy do wyrośnięcia. I kolejne. I tak działamy, aż nam się tutaj skończą bułki.
oh, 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 oh. Baby, you
Donaty gotowe, zostawiamy do wyrośnięcia na 20 minut. I chwila prawdy, jak wyglądają nasze donaty, więc proszę bardzo, bardzo ładnie wyrosły. Można zabierać się za smażenie.
Bym powiedziała, że jeszcze podwoiły, a nawet potroiły swoją wielkość. Tak u mnie jest tutaj myszka i nic na to nie poradzę. Widać, że wiosna zbliża się wielkimi krokami. Tłuszcz mamy rozgrzany, wkładamy donaty. Możemy jeszcze tak delikatnie powiększyć dziurkę, bo troszeczkę zarosła pod wpływem wyrastania. Wydaje mi się, że po 4 max, jak będziemy smażyć. I oczywiście smażymy na złoty kolor. Co jakiś czas przewracamy, żeby równomiernie się usmażyły.
Give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Donaty usmażone i teraz trzeba by było zrobić jakąś polewę. I proponuję na przykład roztopić tabliczkę gorzkiej albo mlecznej czekolady i dolać odrobinę mleka, żeby tak troszeczkę rozrzedzić. Dokładnie wymieszać i jeszcze podgrzać, bo widzę, że jednak zimne mleko i moja czekolada już zastyga. Także mieszam i jeszcze na sekundę do mikrofali.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
I voila, donaty gotowe, wyglądają tak. Polałam je gorzką czekoladą z dodatkiem mleka i posypałam posypką, więc można powiedzieć, że są w stylu takim amerykańskim. Dwa zostawiłam sobie bez polewy. Oczywiście część już została zjedzona. Ogólnie wyszło ich 15 sztuk. Wyglądają tak zaraz po usmażeniu i nawet muszę się w końcu pochwalić, wyszedł mi paseczek długo wyczekiwany. Dużo tych paseczków nie wyszło, bo tylko chyba na dwóch pączkach, jeszcze tutaj na tym też można zauważyć paseczek, ale w końcu wychodzi. I faktycznie wyrabiałam tym razem dłużej, bo tym razem wyrabiałam chyba 20 minut ciasto. Donaty są przepyszne, już oczywiście tutaj znikają, ale kazałam zostawić na degustację, a poza tym no chcę, żeby one były naprawdę tak jak donaty, czyli polane czekoladą i posypką. Skórka jest chrupiąca, ale donaty są mięciutkie, usmażone w środku. I w środku wyglądają tak, są bardzo dobrze napowietrzone, więc mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przepisu. Tak jak widzieliście, cukru tam też jest dosłownie ociupina, bo dodałam tylko 3 łyżki. To wychodzi około 60 gramów, więc wydaje mi się, że w zupełności wystarczy. A teraz degustacja. Bardzo dobre, nie za słodkie. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie je polukrować jakimś kolorowym lukrem, czyli na przykład, nie wiem, dodać barwnika spożywczego do tradycyjnego lukru z cukru pudru i z gorącej wody i wtedy będziecie mieć inny, kolorowy lukier. Możecie je, tak jak Wam mówiłam, polać gorzką, mleczną czekoladą, także dekoracja dowolna. A teraz pozwolicie, że wbiję swoje zęby w tego oto ogromnego donata, bez żadnych tutaj wyrzeczeń. Ubrudziłam się, ale wybaczycie mi to. Niebo w gębie. Oczywiście Wam serdecznie polecam. Najlepsze, na świeżo, jeszcze tego samego dnia. Także częstujcie się przepisem. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał, a szczególnie mam nadzieję, że spodobał się Osobie, która prosiła, czyli Magdalenie. Mam nadzieję, że Magda wykorzystasz przepis, a jak już go wykorzystasz, to pochwalisz się tutaj zdjęciami, chociażby na maila czy na Instagrama, jeżeli go masz. A ja teraz już znikam. Życzę Wam oczywiście cudownego dnia, cudownego wieczoru, albo tam kiedy sobie to oglądacie, to życzę Wam wszystkiego dobrego. Znikam z moim donatem w tle, a później, jak już najemy się tych wspaniałości w tłusty czwartek, to zapraszam do wspólnych spacerów albo do jakiejś innej aktywności fizycznej. Także do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!